Cześć, z tej strony Papaj, a ja witam was dzisiaj w gierce, która nazywa się Twierdza Legendy. Gdybyśmy mieli tą grę określić jako na przykład rodzeństwo, to byłaby ona tym głupszym bratem. To zapewne każdy kojarzy grę Twierdza Krzyżowiec, Twierdza, no i jest też wersja Legendy, która stała się troszkę memem przez te właśnie ciemne, charakterystyczne ramki po bokach i tak dalej. Niemniej jednak jest ona ciekawą grą i jako dzieciaczek spędziłem w niej naprawdę masę czasu. Mamy tam trzy nacje, które po prostu mają swoje charakterystyczne jednostki i jedną z nich właśnie dzisiaj sobie poruszymy, mianowicie golemy.
Wiadomość od Siegfrieda.
Cóż za wielgachny olbrzym!
Zastanawialiście się kiedyś, czy może dojść do sytuacji, gdzie przyjdzie do was nie pięć, nie dziesięć tych irytujących golemów, które nie dosyć, że są silne, to jeszcze mogą niszczyć mury, ale co się stanie, jeśli przyjdzie ich do was sto, dwieście, tysiąc? No raczej nie doszłoby do takiej sytuacji, bo niestety te boty atakują zbyt często, żeby takie hardkorowe ilości mogły do was dotrzeć. Niemniej jednak kiedyś jako właśnie ten dzieciaczek przypadkiem odkryłem, że na jednej z map da się zablokować mianowicie jednego bota. Bota, który non-stop tymi golemami uwielbia spamić.
Cóż za wielgachny olbrzym!
No i co się stanie, jeśli nagle odetniemy mu drogę do przeciwników, bo zablokowany będzie przez sojusznika? No właśnie, to właśnie zrobimy w tym odcinku. Jak sami widzicie, na początku zająłem się głównie ekonomią, żeby być jakoś przygotowanym na ten późniejszy atak. Ustawiłem swojego ziomeczka obok, rozdałem jako taką nację, żeby każdy cokolwiek mógł robić. Niestety dźwięk, który nagrywałem podczas tej gry, jest totalnie do wyrzucenia, bo niestety nie ogarnąłem, że <laughs> gra jest za głośno i mnie praktycznie nie słychać. W moim rozwoju postawiłem na to, żeby ekonomia po prostu sama się pchała. Zrobiliśmy dostęp do piwa, dostęp do jedzenia, dużo broni i przede wszystkim podatki. Dzięki temu mogłem później rekrutować masę jednostek, takie jak kusznicy, takie jak wojownicy i doprowadzić do stadium, gdzie po prostu w razie ataku będę w miarę bezpieczny. Co wystarczyło zrobić? Fosę, bo przecież golemy nie przejdą przez fosę, a z racji, że Lancelot jest troszeczkę słaby, no to nie bałem się ataki, no bo no, nie oszukujmy się. No i generalnie długo, długo, naprawdę długo czekałem, coś około godziny. Dla was ten materiał pewnie zajmie kilka minut, bo chciałem to zwięźle przedstawić, ale naprawdę czekałem mega długo, żeby tych golemów się tam nazbierało, aż w końcu po prostu naspamiłem trebuszetów, poszedłem i zacząłem burzyć Lancelota. Swoją drogą to jest okropne, jak bardzo machiny oblężnicze w każdej twierdzy są przesadzone według mnie, no bo postawiłem sobie dwadzieścia trebuszetów i tak naprawdę zrównałem z ziemią Lancelota. Wystarczyła mi tam jeszcze jedna jednostka, która odpycha paru wojowników i tak naprawdę tu nie potrzeba nawet jako tako ataków, no masakra.
No i stało się, w końcu wydostały się golemy. Praktycznie w moment pokonały mojego ziomka i zaczęły przychodzić do mnie. Ja na szczęście, mając masę rycerzy, którzy również są O P, bo to nie są e, knechci, którzy są dużo tańsi, to są rycerze. Każdy jest bardzo drogi, każdy może jeździć konno. Oprócz tego, korzystając z nacji zielonej, miałem gostka, który wzmacniał moich pod względem wytrzymałości rycerzy oraz względem ataku. To była druga jednostka i jeszcze miałem jednostkę healującą, więc tak naprawdę ta garstka golemów, która do mnie przyszła, to jeszcze było nic. Bardzo dużo golemów zostało w zamku, bo najlepiej jest po prostu od razu podbić Lancelota, żeby czasem nie odbudował tych murów, ale niestety nie chciałem za bardzo już przedłużać, bo te nagrywki trwały dwie godziny, same nagrywki. Bardzo szybko rozgromiłem tutaj tych wszystkich i tak naprawdę jeśli chcecie sobie poeksperymentować, to wystarczy, że zrobicie ekonomię jak ja. Za pomocą targowiska możecie sobie ustawić, żeby wam na bieżąco na przykład kupowało jedzenia tak, żebyście mieli cztery rodzaje, ale sprzedawało nadwyżki. Robicie sobie jakąś armię i możecie na przykład zostawić grę A F K na, no nie wiem, pięć godzin, dziesięć godzin, zburzyć Lancelota i wtedy jest totalna miazga. Ważne, żeby jedynie mieć takiego sojusznika jak ja, ponieważ on jest w miarę słaby w atakach i tak naprawdę nie był w stanie ubić Lancelota, więc były wieczne przepychanki. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wam się podoba. Dajcie znać, czy również spróbujecie takiej walki. Pozdro.